Uzdrowisko dla mentorek to przestrzeń, w której możesz odetchnąć, zanim znów dasz światu kawałek siebie. Tu rozwój spotyka się z odpoczynkiem, a biznes mentorki decyzjami, które przynoszą efekty bez wypalenia. Bo każda kobieta, która wspiera innych, potrzebuje czasem wsparcia także dla siebie. Oddychaj, naładuj baterię. Twój biznes też potrzebuje regeneracji. Jestem Gośka Dziubała, mentorka mentorek. Pomagam kobietom zostać mentorkami kariery od podstaw i budować biznes mentoringowy, który zarabia. Cześć, tu Gośka, a to jest Uzdrowisko dla mentorek, czyli przestrzeń, w której nie musisz nic udowadniać, a możesz po prostu na chwilę odetchnąć. Dziś zapraszam Cię na zabieg, który, mam taką pewność, każdej z nas przyda się raz na jakiś czas. Tak zwany peeling perfekcjonizmu. I tak sobie myślę, że perfekcjonizm to taka ciekawa przypadłość, która sprawia, że nawet jak masz genialny pomysł, to zanim go pokażesz światu, musisz jeszcze tylko poprawić przecinki, dopisać kontekst, zmienić kolor guzika i dodać na przykład coś jeszcze z badań naukowych. I tutaj zrobię pauzę, bo możesz dodać wszystko to, co ciebie męczy, co tylko tam chcesz. I potem mija miesiąc. I pomysł, który był taki żywy, pulsujący, ekscytujący, staje się ciężki, jak, no powiedzmy, błoto z maski borowinowej. I ten peeling perfekcjonizmu polega na tym, że delikatnie, ale konsekwentnie zdejmujesz z siebie kolejne warstwy muszę. Czyli zacznijmy. Muszę, żeby to miało sens. Albo muszę, żeby to było profesjonalne. Jeszcze niżej. Muszę, żeby inni uznali, że to wartościowe. Muszę, żeby była piękna grafika. I muszę jeszcze to sczytać. Dodam tylko, że to już po raz setny. I kiedy się tak wypilingujesz z tych muszę, nagle pod spodem odsłaniasz coś, co jest najbardziej świeże i żywe, taką twoją autentyczność, bo w środku każdej mentorki, każdej mentorki perfekcjonistki jest taka twórcza dziewczyna, która kiedyś po prostu chciała się podzielić tym, co czuje i wie. Tu i teraz. Bez planu, bez strategii, bez sprawdzania czegoś setki razy. I żeby była jasność, ja nie nawołuję do byle jakości, bo mamy szkice, nad którymi pracujemy, ale w pewnym momencie stają się one rzeczami gotowymi do pokazania światu. I oczywiście można je kiedyś poprawić, ale najlepiej zróbmy to po pierwszych opiniach klientek.
Bo kto decyduje o tym, że coś nie jest jeszcze wystarczające do pokazania światu? Na pewno nie są to klientki. My same narzucamy sobie poprzeczkę, która często staje się taką poprzeczką nie do przeskoczenia. I ciągle mówimy sobie, jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz. I ta poprzeczka ląduje coraz wyżej i coraz wyżej. I naprawdę klient nie wie, jakie są nasze wyobrażenia o czymś. Kiedy jest ten moment, że jest to idealne. On tego nie widzi, on tego nie wie. I dlatego warto zapytać go o opinię i potem dopiero ewentualnie coś modyfikować, bo to, co nam wydaje się, że jest niewystarczające, dla klienta może być już świetne. I właśnie pamiętam taką sytuację, że jedna z moich klientek powiedziała mi o tym, kiedy tworzyła swoją pierwszą ofertę i pisała, poprawiała, wymyślała nowe tytuły lekcji, a nie tak, a może inaczej, a może jeszcze to dodam, a tak to rozbuduję. I za każdym razem, gdy miała już to opublikować, gdzieś tam zapisać jako ostateczną wersję, włączyła jej się ta cicha myśl, ta pani perfekcja, która mówiła: nie, jeszcze nie teraz, to jeszcze nie gotowe, jeszcze zrób to, to i tamto. No i w końcu też tutaj <laughs> dzięki naszej pracy wspólnej wysłała tą wersję, którą miała, tą ostatnią, do dwóch kobiet, żeby zapytać o opinię. To były kobiety, które kiedyś z nią pracowały i już w czymś im pomogła. Jedna z nich odpisała: Magda, ja się popłakałam, to jest naprawdę świetne. I to było dla niej jak taki kubeł ciepłej wody na tą właśnie jej upartą perfekcjonistkę, bo naprawdę w mentoringu nie chodzi o to, żeby być idealną, żeby był perfekcyjny PDF, perfekcyjna grafika, żeby wszystko, co robimy, było po prostu jak spod igły. Oczywiście fajnie mieć jakość i trzymać wysoką jakość, ale to są zupełnie dwa różne pojęcia. I przyznam się też szczerze, że ja nie mam z panią perfekcją problemu. Ja raczej jestem z tych kobiet, które w boju sprawdzają, czy coś działa, czy nie. Ale wiem, bo pracuję z kobietami i wiem, że ta pancia perfekcja naprawdę potrafi przejąć zarządzanie czasem, wstrzymać działanie i właśnie na takim stand-by'u trzymać mentorki przez wiele, wiele, wiele dni, a czasami tygodni. I tutaj mam do ciebie taki apel, że jeśli jesteś teraz w procesie tworzenia, czy to kursu, czy to oferty, czy to piszesz jakiś post, czy przygotowujesz webinar i czujesz, że stoisz w miejscu i mówisz sobie ciągle: nie, jeszcze nie teraz, jeszcze nie jest gotowe, to jeszcze sprawdzę, jeszcze popatrzę, jeszcze poprawię, jeszcze się z tym prześpię, to zrób taki mały test. I chciałabym, żebyś sobie zadała takie trzy pytania. Pierwsze pytanie. Czy to, co mam teraz, już komuś może pomóc?
Drugie pytanie, czy rozumiem, co chcę przez to przekazać? I trzecie, czy sama bym z tego skorzystała? I jeśli na dwa z tych trzech pytań odpowiesz tak, to w mojej opinii jest to znak, że możesz naprawdę już to pokazać światu. I pamiętaj, nie musisz wiedzieć wszystkiego, nie musi być to idealne, co tworzysz, bo w mentoringu, podejrzewam, jak w każdej usłudze, proces testowania jest tak naprawdę częścią tworzenia. Bo nie nauczysz się prowadzić sesji dopóty, dopóki ich nie zaczniesz prowadzić. Nie nauczysz się sprzedawać, dopóki nie wyjdziesz z ofertą, nie pokażesz się światu, nie powiesz halo, jestem mentorką. Nie nauczysz się pisać postów, dopóki nie opublikujesz tego pierwszego. Nie nauczysz się robić grafiki w Canvie, dopóki nie wejdziesz do tego programu, nie zainstalujesz go i nie zaczniesz w nim po prostu działać. I tak sobie myślę, że perfekcjonizm to taka gruba warstwa kremu, która de facto miała nas chronić, ale powoduje, że w końcu ta skóra przestaje oddychać. A peeling, który ci dzisiaj proponuję, to takie zaufanie. Zaufanie do samej siebie. Takie zdjęcie warstw, które naprawdę niewiele wnoszą. I takie dojście w końcu do tej warstwy, gdzie będzie już wszystko ok i powiesz sobie, dobra, nie potrzebuję więcej już polerować, już się nie potrzebuję peelingować, to co mam, pokazuję światu. Naprawdę, zaufaj sobie, twórz, pokazuj, testuj, bo dopiero w ruchu, w działaniu zobaczysz, co tak naprawdę działa. I na sam koniec chciałabym Cię zostawić z takim pytaniem. Co bym dziś pokazała światu, gdybym nie bała się, że nie jest idealne? Ciekawe, prawda? Zrób sobie taki mentalny peeling, zmyj z siebie warstwę perfekcyjnie i naprawdę zobacz, jak ci w tym będzie. Jak ci będzie w takiej warstwie wystarczająco dobrej. Bardzo ci dziękuję, że dzisiaj byłaś ze mną. To był peeling perfekcjonizmu, zabieg, który możesz powtarzać tak często, jak chcesz, bo podejrzewam, że ta pani perfekcja będzie powracała przez jakiś czas. Pamiętaj, że zaufanie do siebie samej to jest naprawdę najlepszy krem regenerujący. I zapraszam Cię do odsłuchania kolejnego odcinka Uzdrowiska dla mentorek. A ja jestem Gośka Dziubała, mentorka mentorek, które chcą pozbyć się warstwy idealnej i są gotowe na peeling swojego perfekcjonizmu. To było Uzdrowisko dla mentorek. Przestrzeń dla kobiet, które dzielą się wiedzą z innymi i czasem same potrzebują spa dla siebie i swojego biznesu. Wracaj tu, gdy chcesz zobaczyć swój biznes z innej perspektywy. Nie po to, żeby robić więcej, tylko po to, żeby robić to, co naprawdę działa. Po twojemu.